Dzień dobry, Maju!
Guciu, skąd się tutaj wziąłeś? O ile mi wiadomo, miałeś pomagać dzisiaj w wietrzeniu ula.
No wiesz, no...
O, Guciu, spójrz! Dzień dobry, słodkie maluszki. A.
Ej, ej, to moje.
<laughs> Guciu, chyba cię bardzo polubiły.
A, na razie polubiły mój nektar. To mi do nich bardziej pasuje.
Trzeba będzie im znaleźć coś do jedzenia. Hmm. Co? Nie smakuje wam? Guciu, poszukam czegoś innego. Przypilnujesz maluchów?
No dobrze, ale tylko troszeczkę, zgoda? Co za małe obżartuchy. A? Hej, spokojnie, nie myślicie chyba, że oddam wam wszystko. Pośpiesz się, Maju!
Szkoda, że nie wiem, czym się żywią.
<laughs> A? Auć! Hej, hej! Ej! <laughs> Maju, spójrz, czego się nauczyły. <laughs> Chyba dobrze, żeśmy je spotkali. Są trochę za małe, żeby biegały po łące same.
Tak, zostań tu z nimi, a ja spróbuję znaleźć ich mamusię.
Hmm, poczułam znajomy zapach. Powiedz, Guciu, czy widzisz gdzieś w pobliżu kwiaty o sześciu płatkach pełne pomarańczowych pręcików?
Tak.
Spróbuj i powiedz, co o nich myślisz. To jest rezeda. Uwielbiałam ich zapach, gdy byłam mała.
Całkiem niezłe.
O? Mm.
O, nie przejdzie pani tędy, pani Różo. To cienka gałązka.
Tym razem muszę ci przyznać rację, mój mały Guciu.
Nie jestem mały.
Nadchodzi burza! Musimy dotrzeć do domu pana Jana, zanim się rozpada. Inaczej zmokną nam skrzydełka.
<laughs> Zaletą posiadania słabego wzroku jest niedostrzeganie licznych zagrożeń. A zatem ruszajmy!
Guciu!
Sama sobie poradzę. O, to nie jest kładka, to zjeżdżalnia.
Pani Różo!
O, o, a, już dawno nie bawiłam się tak znakomicie. Dzięki wam znowu poczułam się młoda. Dziękuję. Maszerujmy więc dalej. O, poradzę sobie. O, ale buja!
Guciu, musimy przytrzymać gałąź.
O, o, o. O.
Pomożemy pani. Za mocno się chwieje. Co teraz zrobimy?
Hmm, podajcie mi to pnącze, dzieciaki.
Proszę, pani Różo.
Dziękuję. Teraz mnie popchnijcie. O, o, o. Szkoda, że nie widzieliście dobrze mojego lądowania. <laughs> Ta wyprawa jest ekscytującym przeżyciem, dzieciaki. Dalej za mną! Raz, dwa, raz, dwa. Dobrze! Ojej, ale się tutaj pozmieniało.
Tu jest znacznie chłodniej.
O, no pięknie. Nie patrzysz, gdzie lecisz. Ugh.
Dzień dobry, mam na imię Maja. Przepraszam, nie wiedziałam, że przy stawie jest ul.
O nie, tutaj nie ma ula. Jestem dziką pszczołą i mieszkam sama.
O, ja też! Wie pani, pochodzę z ula, ale tam nie mieszkam.
Ale nie masz prawa przeszkadzać mi w pracy.
Ojej, są inne pszczoły, które mieszkają same. Panna Klementyna na pewno o nich słyszała. Przepraszam, gdzie jest panna Klementyna? Przepraszam, gdzie jest panna Klementyna?
Mm.
A tutaj się podziewasz.
Gdzie świeże powietrze, tam jest Gucia miejsce.
No dobra, Leniuszku, leć ze mną. Przepraszam, gdzie panna Klementyna? Przepraszam, gdzie panna Klementyna? Przepraszam, gdzie panna Klementyna? Dzień dobry, panno Klementyno. Słyszała pani o dzikich pszczołach?
Tak, dzikie pszczoły mieszkają same w lesie. Nie mają ula i wszystko robią samodzielnie. Budują sobie gniazda, opiekują się larwami i są ogromnie odważne.
Aha.
Ale nie umieją żyć w normalnym roju.
Teraz rozumiem. Wie pani coś o nich jeszcze?
Dziecko, chętnie bym z tobą porozmawiała, ale muszę zarządzić zmianę grupy pszczół wietrzących.
Ech, ciągle się drapie i drapie.
Ja też!
Dlaczego się drapiecie? Przede wszystkim trzeba przewietrzyć ul.
Guciu, dzieje się coś dziwnego. Pszczoły ciągle się drapią.
Ul się stopi, jeśli przestaną machać skrzydłami.
Lecimy!
sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem wolnych miejsc. A my spodziewamy się stu osiemdziesięciu ośmiu narodzin. To znaczy, że w naszym ulu jest o sto dwadzieścia pszczół za dużo. Musimy coś z tym zrobić.
Cześć! Co robicie?
Sędzia Wosk liczy komórki. Część pszczół musi się wyprowadzić, bo brakuje miejsc.
Pszczoły, które zamieszkują trzeci rząd komórek od góry, mogą zacząć już się pakować.
Nie, przecież to ja mam się wyprowadzić.
Pszczoły te zostaną oddelegowane do innego ula w starym wiśniowym sadzie. Przeprowadzka już za dwa dni.
Ratuj!
Ja na to nie pozwolę.
Panie sędzio, proszę coś wymyślić. Gucio nie chce opuścić naszego ula i ja też tego nie chcę.
Czy naprawdę uważasz, że zmienię cały wielki plan, żeby spełnić kaprys dwóch pszczół?
Ale to nie jest kaprys. My jesteśmy przyjaciółmi.
Dosyć tego. Nie mam czasu na pogaduszki. Czeka mnie organizacja przeprowadzki.
Mam pewien plan. Za mną, Guciu. Widzisz? Ten kwiatek to idealna kryjówka.
Ale jak to, Maju? Mam spać na zewnątrz? Tutaj? Na zawsze?
Spokojnie, jesteś ze mną. To tylko jedna noc. Gdy inni się przeprowadzą, pomyślimy, co dalej.
Uff, już mi lepiej.
Przez jakiś czas musimy się ukrywać. Gdy sędzia Wosk zauważy, że zniknąłeś, na pewno każe cię szukać.
Aha.
O, popatrz, Guciu.
Mm, oby to nie był ostatni zachód słońca, który podziwiamy razem.
Mm.
Ojej, ale buja na tym kwiatku. A, a Maju, poszukajmy innego miejsca.
Mm, spokojnie, Guciu. Teraz jest środek nocy. Jutro się rozejrzymy. Mm.
A.
No i?
Mm, mm, mo, mm, może...
Och, no i? Czy to ten smak? Guciu, powiedz coś.
Maju!
Och.
Dlaczego tak podskakujesz?
Żeby poczuć smak pyłku w całej buzi.
Gucio teraz pracuje, nie rozpraszaj go, Maju.
Ty pracujesz?
Tak, mam bardzo poważne zadanie. Oceniam smak i jakość pyłku.
Robotnice pragną ofiarować królowej prezent. Przeszukaliśmy zapasy znajdujące się w ulu, ale nie było tam pyłku godnego królowej. A więc teraz szukamy go na łące.
Maju, musisz mi pomóc. Już za dużo zjadłem tych pyłków. Przestałem odróżniać smaki. Przynieś mi proszę coś o naprawdę wyjątkowym aromacie. Dobrze?
Postaram się.
Mm. Mm. Oj.
Co się stało, Maju? Nie wyglądasz dobrze.
Szukałam pyłku dla Gucia. Trafiłam na śliczne dzwonki, więc je spróbowałam. Miały bardzo dziwny smak. I teraz boli mnie brzuszek. Dokąd idziesz, muszlaku? O, o.
Proszę, mnie zawsze pomaga. Jeden mały gryz i zapomnisz o bólu brzucha.
Przyniosłeś grzyba? Nie, dziękuję. Pszczoły nie jedzą grzybów.
Och, dlaczego nikt nigdy nie chce mi zaufać?
Już dobrze, muszlaku. Ja ci ufam.
O, to nie ja miałem rację, tylko Maja, jak zwykle. Pszczołom grzyby nie służą.
Podałeś grzyba? Jak mogłeś zrobić coś tak bezmyślnego? Zostań tutaj i pilnuj mojej kulki, dopóki nie wrócę. Uuu, jeszcze ciepłe. Dobrze zrobią na podrażnione gardło.
O, o, razi. O, o, razi. Oj, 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 oj.
Czy ktoś mnie słyszy? Kto tu jest? Gucio? Benio? Jest tam kto? Ty! Nade mną! Widzę twoje duże szczypce! Na pewno nie jesteś duży i zły. Pomóż mi, proszę.
Dobrze, pszczoło, ale pod warunkiem, że obiecasz, że nigdy więcej nie będziesz tu przylatywać, jasne?
Dlaczego? Las należy do wszystkich owadów, a zresztą szukam dużej kulki gnoju. A! Oj, oj, au! A, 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 a.
Guciu, Guciu! Maja powinna już przylecieć. Obudź się!
Przestań, Beniu, przestań mną potrząsać.
Wydrążony pień drzewa jest niedaleko!
No, no racja. A jeśli duży zły skorek ją złapał?
O rety! Pszczoło, ocknij się! O, o, ej. Oj.
Maju! Maju!
Widzę ją! Widzę ją!
Gdzie?
O, tu jesteś, moja niegrzeczna kuleczko.
A,
Maja zgłasza się po rozkazy, generale. Gucio wrócił, jest bezpieczny, więc mogę w pełni poświęcić się poszukiwaniom.
Dobrze, dzisiaj przeszukamy północno-wschodni sektor łąki. Mrówki, naprzód!
Rety, może naprawdę chcą, żebym został ich królem. Król Gucio. Tak przecież powiedziała panna Klementyna. <laughs> Mm. A? Dworzanie, proszę mnie dobrze bujać. Król idzie spać.
Mmm, pycha! Ten zapach coś mi przypomina.
Mm. Mm.
Guciu!
O, a, u. <laughs>
Guciu, jesteś cały? Co ty tu w ogóle robisz?
Prowadzę bardzo słodkie życie, a moi lojalni poddani traktują mnie jak króla.
<laughs> Mocno tu pachnie spadzią. Więc wy jesteście zaginionymi mszycami. O, Paweł będzie szczęśliwy, że nic wam nie jest. Lecę zawołać mrówki, zabiorą was do domu.
Ej, te mszyce to moi poddani. Mrówki nie mogą ich sobie zabrać z mojego królestwa.
Król Gucio? No skoro zostałeś królem mszyc, musisz je bronić przed niebezpieczeństwem.
Coś im grozi? A co?
Osy!
zwąchałem coś słodkiego! Ach!
Ja też tu coś czuję.
Co? Chcecie, żebym was bronił? Przed osą?
Szybko, maluchy, bierzcie liście. Zbudujemy z nich szałas i schowamy się pod nim.
Ten smakowity zapach aż kręci w nosie.
Miodzio, tylko skąd to dochodzi?